Wieczór, witam na drugiej części konferencji. Jest ze mną trener Lechii Gdańsk, pan Tomasz Kaczmarek i poproszę na sam początek o krótkie podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Myślę, że ogólnie zasłużenie wygraliśmy. Myślę, że pierwsza połowa nie była na zbyt wysokim poziomie. Przeciwnik strzelił bramkę, a tak naprawdę nie wiadomo skąd. Dosyć taka niefortunna bramka. Ogólnie nie mieli żadnych szans, ale my graliśmy za wolną piłką, mieliśmy za mało rotacji pozycji, wszystko było za wolne. <clears throat> Mieliśmy za mało zawodników między liniami, także ogólnie struktura naszej gry w pierwszej połowie prowadziła do tego, że nie byliśmy w stanie dobrze przyspieszyć gry i czegoś wykreować. Myślę, że reakcja zespołu w drugiej połowie dużo lepsza intensywność, dużo lepsze tempo piłki, dużo więcej też momentów indywidualnych. <clears throat> Także tutaj na pewno w drugiej połowie duży krok do przodu i koniec końca myślę, że bardzo, bardzo zasłużyliśmy na to zwycięstwo, bo dzisiaj byliśmy lepsi. I gratuluję mojemu zespołowi, bo <clears throat> wszyscy sobie też zdają sprawę, że po ostatniej sobocie bardzo nam na tym zależało, żeby dzisiaj nie tylko zagrać dobre spotkanie, ale też zrobić wynik i naprawdę tutaj drużyna wykonała dobrą pracę.
Dziękuję. I teraz zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór. Jakub Krzecz, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, mówił pan przed spotkaniem, że bardzo ważna będzie odpowiedź na to, co się stało w Szczecinie. I dzisiaj po raz pierwszy chyba za pańskiej kadencji wygraliście w końcu z zespołem, który jest w bardzo, bardzo dobrej i w bardzo dobrej formie. I pytanie, czy ta pierwsza połowa właśnie to bardziej efekt tego, że Raków dobrze was przypilnował i dobrze był ustawiony, czy bardziej to była słabsza gra pańskiego zespołu i czy w drugiej połowie to była już taka odpowiedź i pański zespół pokazał na tyle charakteru, że to zwycięstwo właśnie będzie, na tym może pan budować no, siłę drużyny i chociażby mentalną.
Myślę, że w pierwszej połowie to taka troszeczkę mieszanka wszystkiego. Myślę, że nie najgorzej zaczęliśmy spotkanie, ale ogólnie mieliśmy może troszeczkę za dużo szacunku do przeciwnika. Możliwe, że ja też ogólnie w przygotowaniu zespołu do tego meczu troszeczkę za dużo szacunku pokazałem. Ta bramka na 0-1 też temu wszystkiemu tak nie pomogła. No i tak ogólnie myślę, że po ostatnim weekendzie nie wiedzieliśmy do końca, gdzie jesteśmy W tym, żeby grać naszą piłkę, właśnie tak jak pan powiedział, z dobrym przeciwnikiem w dobry dzień. Dlatego troszeczkę brakowało wszystkiego, troszeczkę brakowało właśnie wiary w siebie, troszeczkę takiej łatwości w tym wszystkim, co robimy. I no, w drugiej połowie po prostu udało nam się to zmienić, wyjść z tą taką większą wiarą, z większą, nie chcę powiedzieć wolą, bo też była wola w pierwszej połowie, żeby wygrać ten mecz, ale z inną mentalnością, nie? Z taką mentalnością, że jesteśmy w stanie z tym przeciwnikiem wygrać na naszych warunkach i mamy 45 minut, żeby to pokazać. I na pewno to dla nas dzisiaj jest ważnym krokiem, to dla nas jest, to nam na pewno pomoże w naszym rozwoju i właśnie wierzę w to, kim jesteśmy i kim możemy być. Tak bym to teraz tutaj sformułował.
Jeszcze chciałem spytać o dwa nazwiska. Egzon Kryeziu, którego zabrakło w kadrze meczowej, jak grał w podstawowym składzie w ostatnich dwóch meczach. No i Jan Biegański, czyli no, mimo wszystko zaskoczenie, bo u pana za dużo nie grał, często go brakowało w kadrze meczowej. Wiemy, że dzisiaj obchodził urodziny. Czy to było spowodowane właśnie z tej okazji Janek dostał szansę? Jakby pan ocenił jego występ? Dziękuję.
Co do Egzona, to Egzon niestety wczoraj na treningu nabawił się leciutkiego urazu i myślę, że kilka dni będziemy bez niego. Tak to byłby w kadrze meczowej. Co do Janka Biegańskiego, to Janek Biegański w ostatnich 2 tygodniach bardzo dobrze trenował. Od kiedy wrócił po swojej chorobie, przede wszystkim ostatni tydzień był dobry. Powiem też szczerze, że od kiedy ja tutaj jestem, ten mój czas z Jankiem był taki troszeczkę niefortunny, co ma do czynienia z tym, że była jakaś drobna kontuzja, później była choroba dwutygodniowa, były cały czas, wiadomo, jako reprezentant kraju wyjeżdża na kadrę i tak naprawdę ja z Jankiem do tej pory bardzo mało czasu przepracowałem. Też wiemy, że był okres, gdzie w środku grali cały czas Kubicki i Gajos i tak się to wszystko złożyło, że nie miałem jeszcze możliwości z Janka skorzystać. Jestem przekonany, myślę, że wszyscy wiemy, że to jest chłopak, który ma potencjał. Do tej pory grał w drużynach, które inaczej grały w piłkę. To też jest prawda i to też jest bardzo ważne, żebyśmy jemu troszeczkę dali czasu, aby się dopasował do naszego stylu gry. Ale dzisiaj byłem przekonany, że od Janka dostaniemy dużo takiej agresywności w środku boiska, dużo takiej twardej, brudnej gry. Dołożył do tego też kilka elementów piłkarskich, także myślę, że ogólnie solidny występ z jego strony.
Wczoraj też się dowiedziałem, że dzisiaj będzie miał urodziny, no i okej, pomyślałem to, że nie zepsuję jemu tego i nie zmienię tej decyzji, ale decyzja była podjęta już wcześniej.
Jacek Głuszyński, Trójmiasto.pl. Panie trenerze, jeśli można i trener by miał ochotę bliżej się właśnie zatrzymać to, co się wydarzyło w szatni właśnie. Jak trener i drużyna pozbyła się tego nadmiernego respektu wobec Rakowa i czy jak się nie dokonuje zmian, czy poszedł na przykład jasny przekaz do piłkarzy, na przykład panowie macie 10 minut, 15, 20 na zmienienie tego, bo jak nie, to będę zmieniał. Jak to się odbyło, jeśli trener mógłby trochę powiedzieć?
Jest coś takiego jak tajemnica szatni. I powiem szczerze, że w szatni zawodnicy wymienili kilka zdań między sobą, dałem im kilka minut dla siebie. Słyszałem, że mieli sobie coś do powiedzenia. Później ja dodałem kilka zdań do tego, ale przede wszystkim chodziło też o korekty sportowe, taktyczne, bo jedno to są emocje, które na pewno były ważne, żeby je troszeczkę zmienić w kierunku drugiej połowy, żeby uwierzyć w siebie, żeby też jeden drugi potrzebuje wiary, a trzeci, czwarty nieraz potrzebuje troszeczkę docisku. Także ważne, że zespół jako zespół dobrze na to zareagował. Bo powiem szczerze, w szatni można krzyczeć, w szatni można tłumaczyć, w szatni można nieraz być bardzo spokojnym, nieraz nawet nie trzeba wejść do szatni. Zawodnicy grają na boisku i oni robią robotę w dzień meczowy, to już naprawdę jest ich robota i jako trener można tylko w detalach pomóc. Dlatego powiedziałbym, że to ich osobowość, ich determinacja, to co oni sami między sobą zrobili, miało największy wpływ na to, że właśnie udało nam się dużo lepiej zagrać w drugiej połowie.